Dzień dobry, Martynka już w szkole. Ja byłam na małych zakupach przedświątecznych, żeby kupić produkty. Za chwilę idę robić obiadek. A potem lecę po Martynkę do szkoły, bo ma do 16 dzisiaj. Już się powoli ciemno robi. Idę robić, więc miłego oglądania. Mięsko mam już zrobione. Teraz obieram ziemniaczki i za chwilę muszę po Martynkę lecieć. Zostało mi z jakieś z pół godzinki. Więc muszę się trochę spieszyć. Ogarnęłam sobie fryzjera na jutro. Jutro też Natalka będzie u mnie na paznokciach. Więc na święta będę jakoś wyglądać i będzie można było iść do ludzi. <laughs> No, takie buty, takie buty. Ja już gotowa, ubrana. Lecę po Martynkę do szkoły. Potem mój braciszek kochany po nas przyjedzie i przyjedzie z nami do domu. Bo musi zostawić prezent dla rodziców, więc lecę, bo muszę wychodzić. Idziecie razem ze mną.
Patrzcie, ja mam kokardy. Tutaj są i koty.
A co robimy?
Będziemy zapakowali naszym kwiaciuszem.
Ale co? Prezenty?
Mhm. Patrzcie, co kupiliśmy.
Już spakowaliśmy.
Tak, spakowaliśmy prezenty, zjedliśmy obiadek.
A Jurek Jasiu, bo Jurek Jasiu ma ten prezent.
Tak, wujek Jasiu wziął ze sobą prezenty. My będziemy jeszcze jeść kolację i lecimy spać, tak?
Tak, tu będzie razem spali.
Razem spali, tak.
Tylko poczekajcie, muszę wziąć moją Maxa.
Dobra. Dobra. Pa, pa! <laughs> Pa!
Pa!
<laughs>